Yo, siemanko, ja jestem Technokrata i dzisiaj wpadam do Was z newsem, który totalnie roznosi system. I jak normalnie jest to miejsce na Tech Newsa, tak tym razem jest to Game News, chociaż nie na moim gamingowym kanale Technokrata Games, a tutaj. Ponieważ nas, Polaków, ta wiadomość na pewno ucieszy, że Gothic, nasz, no drugi po Wiedźminie, narodowy twór game devowy w serduszkach wszystkich, no oczywiście nie jest nasz, tylko niemiecki, trafi na konsolę Nintendo Switch. I teraz powiecie, pff, co tam, ale to jest super sprawa, to znaczy, że Gothic, że franczyza, która była uśpiona przez tak naprawdę naście lat, już prawie 10, to powstaje i budzi się na nowo. I pierwszym takim przebudzeniem jest premiera 28 września, więc już niedługo na konsolę Nintendo Switch właśnie Gothica Classic. Nie będzie żadnych usprawnień, jeżeli chodzi o grafikę. Mamy wszystko w takiej samej starej oprawie, natomiast poprawione sterowanie, żeby dostosować oczywiście do konsoli, poprawione trochę AI NPC-ów, więc będzie się grało przyjemniej. No, powiem Wam szczerze, to jest powód, dla którego moim zdaniem chyba muszę zacząć rozglądać się za Switchem. A nie dalej jak wczoraj mówiłem w podsumowaniu newsów na IT Hardware, że ja na razie Switcha nie chcę kupować, no bo idzie dwójka, dwójka pewnie będzie miała premierę w przyszłym roku. No ale co jak dwójka nie będzie miała kompatybilności wstecznej i nie pogram sobie w Gothica Classic, bo tak będzie się nazywał na Switchu. No powiem Wam szczerze, no miód, malina i w ogóle na moje serce z Wieśka. Wiesiek mnie tak nie przekonał do grania na Switchu jak Gothic. Gothic to jest gra, na którą ja, jeżeli chodzi o jej mobilny odpowiednik, czekam naprawdę od długich lat, ponieważ doskonale wiem, że ta gra już spokojnie dałaby radę śmigać na telefonach, które mamy i to nie mamy w tym roku, tylko które już mamy od kilku ładnych lat. Pokazuje to port GTA San Andreas, który od lat funkcjonuje na Androidzie i to naprawdę, nie wiem, już z 5-6 lat ma ten port, jak nie więcej tego GTA San Andreas na Androida, więc i Gothic mógł dawno już się pojawić na Androida. Niestety tego nie było i dopiero teraz dostaniemy to cudo game devu. Naprawdę jaram się na maksa. Dajcie znać, czy wy też jesteście takimi fanami Gothica jak ja. To jest jedyna gra, w którą grałem ponad dobę bez przerwy. Pamiętam, to jest naprawdę cudowny smak dzieciństwa. Zastanawiam się, czy sobie jej nie przypomnieć, bo tak naprawdę już chyba kilkanaście lat w nią nie grałem, wydaje mi się. No i teraz na Nintendo Switchu może byłby to dobry pomysł, żeby ją obgrać? To by było coś. W ogóle miałem taki pomysł Kurczę, a nie będę go może zdradzał, albo dobra, zdradzę, będzie potem, że mówiłem, bo mam dużo pomysłów i kurczę, mówię coś, a potem się zaczyna to pojawiać, takie ten... Chciałem złożyć swojego pierwszego kompa i na nim obgrywać gry z tamtych czasów, takie wiecie, streamy, ale z tego mojego starego blaszaka. Oczywiście karta do przechwytywania obrazu by wleciała i grałbym sobie w te gry, w które zagrywałem się na moim pierwszym blaszaku. Chciałbym sobie też takiego retro kompa złożyć i na nim obgrywać właśnie retro gierki, na przykład złożyć kompa z 2002 roku, jak wychodził Gothic i na nim odpalić Gothica. To by było coś. Taki pomysł mam i mam nadzieję, że to kiedyś zrealizuję, bo strasznie, strasznie podoba mi się ta koncepcja. Dajcie znać, czy Wam też by się podobało, czy oglądalibyście, jakbym zagrywał się w takie stare tytuły na równie starych kompach. No bo wiecie, odpalić Gothica, czy jakiegoś Morrowinda, czy starego Fallouta, czy inne takie tytuły, Strongholda, Cywilizację. Oj, dużo, dużo tego. FIFA 2.1 na współczesnym kompie to już nie jest to samo, wiecie, wielki ekran, a tam było stare CRT, jeszcze o proporcjach 4:3, no to było to, to było to. To były słusznie minione czasy, ale jednak do ich najlepszej części zawsze z chęcią wracam. No i owszem, dzisiejsza technologia jest dużo, dużo ciekawsza, no ale kurczę, dajcie znać, czy takie retro byście, już widzicie, już tu <laughs> szukałem Nintendo na OLX-ie, czy na Peperku, czy jakieś nie były okazje na Nintendo, ale tyle o Gothicu. Napiszcie mi tylko, czy Wam się to podoba, czy dużo z Was ma Switcha i na przykład obgra sobie Gothica na Switchu, czy raczej pozostaniecie przy, w ogóle nie lubicie Gothica, albo nie wiem, tylko wersja PC-towa, po co Wam na Switchu, w ogóle nie macie Switcha, walić konsolę, tylko o kurde, co tu się z ostrością podziało. W końcu Panasonic to ledwo nagrywa. Ale my sobie przejdziemy do drugiego newsa, jakim jest Intel Arc A580. Karta, na którą no bardzo długo czekamy, no bo jest to ta karta z pierwszej serii w ogóle, z pierwszej serii, no Intel Arc, nie? Nie jest to Battlemage, nie jest to druga generacja. Wyszła jeszcze przed premierą najnowszych RX-ów i RTX-ów, ta generacja kart graficznych od Intela, a tej karty ze średniego segmentu jeszcze się nie doczekaliśmy. Doczekaliśmy się A380, doczekaliśmy się dwóch kart serii 700, czyli właściwie to tak, 750 i 750 w wersji 16 GB.
Ja tutaj mam 750, nie, i 770, co ja mówię, nie dwóch 500, 770 były w dwóch wersjach, a 750 jedna. Ale nie było karty środkowej z tego segmentu, czyli A580 i mamy ją w benchmarkach. To jest karta, która będzie konkurencją dla RX 7600, czyli karty bardziej współczesnej niż generacja ARC od Intela. I ja Wam powiem szczerze, że tą kartę bym z chęcią przetestował, no bo nie udało mi się, wszyscy mnie wyprzedzili z testem, a nie, ja robiłem test A770 w wersji od Acera, Acer Predator A770 i ona fajnie mi wypadła w tym teście, dobrze się sprawowała i się nie wykrzaczała w przeciwieństwie do tego, jak niektórym to działało. Mam też A750 w pięknym, limitowanym opakowaniu od Intela, ale jej nie testowałem i może przetestowałbym sobie A580, jakby wyszła. Mam nadzieję, że może uda mi się ją skołować i przetestować. Fajnie, fajnie by było. ARC uzyskał 82 992 punkty w OpenCL, gdzie RX 7600 uzyskał dokładnie o 11 punktów mniej, więc jest to niemalże ta sama wydajność, ale wydajność teoretyczna. Wiecie, wydajność teoretyczna, a później optymalizacja karty pod granie, to już są dwie różne bajki i zobaczymy, na ile uda się Intelowi. No, Intel zrobił potężną drogę, jeżeli chodzi o sterowniki. W niektórych grach przyrosty to było rzędu kilkaset procent wzrostu mocy. Na przykład taki Unity zaliczył taki glow up, że tak powiem, po wypuszczeniu nowych sterowników i tam ta moc wzrosła znacząco. Teraz ta karta A580, jak się pokaże, to wyjdzie już, że tak powiem, w dojrzałej wersji, już w takiej wersji dokokszonej, jeżeli chodzi o sterowniki i wydaje mi się, że od pierwszego kopa powinna działać naprawdę bardzo dobrze, więc to może być taki test, który będzie po raz pierwszy pokazywał tą kartę w takiej finalnej wersji, w ogóle kartę od Intela, bo te testy, które były do tej pory, czy moje, czy innych youtuberów, no to powiedzmy sobie szczerze, no te karty cały czas się rozwijają i no bardzo mocno się zmieniły. Żadne karty współczesne nie zmieniają się tak bardzo od premiery po kilku miesiącach wypuszczania sterowników jak karty graficzne Intela, więc no warto może byłoby taki test sobie przeprowadzić. No, powiem Wam szczerze, czekam na tę kartę, jestem jej mega, mega ciekawy i no zobaczymy, czy ona będzie dostępna, czy ona się pokaże, ile ona będzie kosztować. W tym momencie, czekajcie, zaraz sobie jeszcze szybko rzucimy okiem Ile kosztują obecnie karty Intela? Te dostępne A750 mamy za 1100 zł i A770 za 1300 zł. Pewnie da się wyrwać taniej na różnych promocjach. W związku z tym no, ta A580 musi być w cenie poniżej 1000 zł, A760 to jest karta za 1200 zł, więc na chwilę obecną to A580 to będzie karta, no, nie może być konkurencją dla 7600, bo w cenie niższej chodzi wydajniejszy, wyższy model 7000, nie, przepraszam, 750. Nawet 770 to już można powiedzieć, że to jest konkurencja dla RX 7600. I to moim zdaniem, właśnie nie wiem, jak to się prezentuje, jeżeli chodzi o wydajność, ale moim zdaniem nawet chyba lepsza. No nic. Jestem ciekawy, czekam na premierę A700, A5, A580. Cały czas człowiek musi się do tej nazwy przyzwyczaić. No i na tego pięknego Goticzka Classic. Napiszcie, kto z Was też czeka. Dzięki wielkie za dzisiaj. Widzimy się jutro w kolejnym filmie. Trzymajcie się. Miłego dnia, wieczoru, nocy. I do zobaczenia. Cześć.